Prezentujemy poręczny dyktafon z aktywacją głosem ukryty w pendrive'ie o symbolu MQ-U300. Dzięki temu urządzeniu będziemy mogli w sposób dyskretny nagrywać dla nas ważne wydarzenia. W zestawie znajdziemy urządzenie oraz polską instrukcję obsługi. Aby rozpocząć pracę, należy upewnić się, że nasz sprzęt jest naładowany. Proces ten następuje po umieszczeniu urządzenia w porcie USB i nie powinien trwać dłużej niż 2 godziny. Na w pełni naładowanym akumulatorze możemy nagrywać w trybie ciągłym przez około 15 godzin, zaś gdy sprzęt pracuje w trybie aktywacji dźwiękiem o natężeniu powyżej 60 dB, czas jego pracy może wydłużyć się nawet do 25 dni. Aby wybrać tryb rejestracji, należy użyć małego przełącznika znajdującego się z tyłu urządzenia. Zwróćmy uwagę na mały rowek, który będzie naszym punktem odniesienia. Gdy jest on w pozycji środkowej, urządzenie jest wyłączone. Gdy chcemy uruchomić nagrywanie ciągłe, ustawiamy przełącznik w pozycji górnej. Pozycja dolna zaś odpowiedzialna jest za uruchomienie nagrywania w trybie aktywacji dźwiękiem. Pomocne okażą się symbole na obudowie odzwierciedlające sposób rejestracji. Aby zatrzymać nagrywanie, ustawiamy przełącznik w pozycji środkowej. Urządzenie podczas pracy jest bardzo dyskretne, a jej rozpoczęcie sygnalizuje przez chwilę dioda umieszczona koło wtyku USB. Dzięki niewielkim wymiarom i wyglądowi, który nie wzbudza żadnych podejrzeń, możemy bez obaw dokonywać nagrań najbliższego otoczenia. Mikrofon skutecznie zbiera dźwięk z odległości do 10 metrów. Wbudowana 4-gigabajtowa pamięć pozwoli pomieścić do 144 godzin nagrań, które zapisane są w formacie MP3 o częstotliwości próbkowania 64 kilobity na sekundę. Co ważne, urządzenie może pracować, będąc podłączone do portu USB, otrzymując tym samym ciągłe zasilanie potrzebne do pracy. Jednocześnie, gdy sprzęt jest podłączony do komputera, my uzyskujemy dostęp do plików, gdyż dyktafon wykrywany jest jako dysk wymienny. Prezentowane urządzenie doskonale nadaje się do dyskretnej rejestracji ważnych wydarzeń i tym samym do kontroli pracownika, dziecka, żony, męża lub opiekunki do dziecka pozostawionej w naszym domu.
Dyktafon znajduje się w pomieszczeniu o powierzchni 20 m². Ja znajduję się metr od dyktafonu. Znajduję się 2 metry od dyktafonu. Znajduję się 5 metrów od dyktafonu.